Hi guys, witajcie na moim kanale, nazywam się Lexy i w dzisiejszym odcinku ja będę się przez tydzień ubierać tak, żeby wyjść ze swojej strefy komfortu. Okej, więc zaczęło się tak, ja od paru dni, od paru w sumie tygodni uświadomiłam sobie, że nie podoba mi się mój styl. Ja totalnie nie wiem, co ubrać, nie mam pomysłu na siebie, co się w ogóle w mojej szafie dzieje, serio nie podoba mi się, jak się ubieram i chciałabym bardzo to zmienić i ja już kiedyś próbowałam to zmienić, ale ja mam wrażenie, że ja nie umiem znaleźć swojego stylu. Ale potem jak finalnie idę do sklepu i mam wyjść z tego, z tej, z tej strefy komfortu, to nie wiem, jakoś nie kupuję tych rzeczy, nie wiem, boję się, nie wiem, dziwną mam relację z ubraniami, więc w tym tygodniu ja postaram się to zmienić. I chciałam zatrudnić na początku jakąś stylistkę, taką profesjonalną, która przez tydzień mi wybierze outfity. Ale potem sobie przypomniałam, że ja mam kuzynkę, która lubi udawać, że jest stylistką. Teraz zrobimy, słuchajcie, taki, taki, taką wstawkę jak stop model, gdzie ja mówię, dobra, zaraz wam pokażę, patrzcie to. Do tego odcinka zatrudniłam Benię Gonzalez. Benia Gonzalez, studentka trzeciego roku zarządzania na Uniwersytecie Koźmińskim, modelka Uncover Models, tiktokerka, kochająca siostra i kuzynka, polska Bella Hadid, przyszła stylistka gwiazd.
Hello.
Halo?
Hello?
Benia, chcesz mnie ubierać przez tydzień?
Mm, no.
Benia, pom- słuchaj, a ja chcę wyjść ze swojej strefy komfortu, ja chcę, you know, dress differently.
Okay, okay.
Możesz?
What kind of is like, can I go crazy?
No, tak! Chcę serio znaleźć jakąś, wiesz, swój nowy styl.
Okay, okay.
You know, step out of my comfort zone, wyjść ze strefy komfortu, popróbować coś nowego. Ja wierzę, Benia, ja wiem, że ty się fajnie ubierasz i ty się tam znasz trochę, więc um, girl, help me.
Okay, I'm down, I'm down.
Okej, bye!
Bye.
Wy jutro lecicie na zakupy z Benią, poznajcie Benię, bądźcie dla niej mili, bo ona jest nowa w świecie po polskim, ona ledwo mówi po polsku, ale słodko mówi po polsku. Dobra, poznajcie Benię i pilnujcie ją na tych, na tych zakupach, okej? Dobra, bye.
Cześć wszyscy, ok, będziemy pakować. Skończyłam wszystkie zakupy. We're gonna start with day five. Te, ten dzień jest mój aesthetic, so my vibe. I just picked out something, że ja lubię. Poszliśmy do C O S, mamy te spodnie.
Nice.
Do tego mamy tą bluzkę, z tym like tuck it in. Um, wtedy mamy ten pasek do tego, taki brązowy, nie? I do tego mamy kolczyki, takie. I wtedy buty do tego mamy Uggs. These, which are so cute.
Dobra, okej. Jesteśmy w końcu w tym dniu, kiedy ja siadam i zaczynam swoją metamorfozę, zaczynam szukać swojego stylu. Ja jestem bardzo, bardzo podekscytowana tym odcinkiem, serio, czuję się, jakby to były święta. Zobaczcie, jak tutaj ładnie wszystko przygotowali. Super, okej, więc przez pięć dni będę wychodzić ze swojej strefy komfortu. Tutaj mamy dzień pierwszy. Ja naprawdę czuję się jak małe dziecko na świętach. Dobra, let's go, zobaczymy, co Benia tutaj przygotowała i jak mocno będę wychodzić ze swojej strefy komfortu. I też jestem bardzo ciekawa, czy coś sobie zostawię z tych rzeczy, czy wszystko oddam. Dobra, dzień pierwszy, zaglądamy. O, okej, okej. Dobra, duża torebka taka, ja bym powiedziała trochę um, styl lata dwa, dwutysięczne, dwa tysiące, dwutysięczne, coś takiego. Fajna, okej, to, to mi się podoba, to jest fajna. Dobra, lecimy dalej. O shit, o shit, spod... O! Nie, <laughs> nie, nienawidzę tych spodni, ja pierniczę.
To dopiero początek.
No, ja nie lubię tych spodni, kurde. Czuję się po prostu jak chłopak w nich, a w jeansowych to już w ogóle. Ale widzę, jak inne dziewczyny w nich chodzą i one wyglądają mega cool, więc nie wiem, po prostu mam wrażenie, że u mnie to nie, nie będzie dobrze wyglądać. Ale dobra, no spróbujemy. Kurde, ja muszę sobie przypomnieć, co ja dzisiaj mam do zrobienia, bo ja będę wyglądać jak mały chłopiec. Okej, nas... Ja pierdzielę, nie no... No co... Oh my gosh, to mi daje vibe cyganki trochę. Cyganko-rycerka. Rycerz. Moim zdaniem to w ogóle nie pasuje do tych spodni. Moim zdaniem to są w ogóle totalnie dwa różne style. Ja pierniczę, co się dzieje. Ja Benia aktualnie jest y, dziwnie. Oh! This bitch! Ona sobie gra grę! Ja myślałam, że ona serio się post... Ja pierdolę. Ja myślałam, że ona się serio postara w tym odcinku, że ja serio znajdę swój styl. Co to ma być? Jakieś buty? Moja mama takie na studniówkę miała. Albo nie, nie mama, babcia! Moja babcia miała takie na studniówkę. Więc dobra, ja idę się przebrać i zaraz wychodzę do was. Ja nawet nie chcę się zobaczyć w lustrze, nie? Masakra, najgorzej jest z tymi pieprzonymi butami. To jest po prostu zrobione na złość. Nie wiem, ona stwierdziła, a pod YouTube'a zrobimy śmiesznie. Ja serio chciałam, wiecie, naprawdę chciałam wyjść fajnie w tych outfitach, ale te buty to jest po prostu przesada. Ja! Ja pierniczę. Te okulary, dobra, spoko, ale dół... Masakra, jest wstrętny, jest ohydny, nienawidzę takiego stylu. Nie wiem, czy to w ogóle można nazwać, to nie jest rodzaj stylu, to jest po prostu losowy generator ciuchów, po prostu, no ja nie wiem, jak to inaczej nazwać. Tu jesteśmy na, dwo- na, na zewnątrz. Tina chce, Tina chce, żebym ja nagrała tego TikToka, wiecie, gdzie się metrem idzie i nagrywa tak.
Tube Girl.
Tube Girl Challenge, ja pierniczę. Dobra, jedyne, co mi pomaga, jest to, że mam okulary i mam nadzieję, że nikt mnie nie pozna, nie? Więc na to liczę i też zauważyłam, że ja po prostu muszę udawać, że jestem pewna siebie. Bo jak ja będę chodzić tak, to będzie jeszcze gorzej. A jak ja będzie, będę udawać, że ej, this is an outfit, this is style, to...
A buty się mega rzucają w oczy. Strasznie.
Serio, aż tak?
Potem masz niebiesko-biały i potem czerwone.
Ja wyglądam, jakbym była troszeczkę ten może. <laughs> Szybko idziemy nagrać to i ja zwijam na chatę. Dzięki Bogu, że ja dzisiaj mam luźny dzień i nie mam żadnych spotkań. Ja pierniczę!
Pasujesz do ambulansu. Czerwone buty, czerwone, niebieskie, białe.
Ej, możemy zrobić zdjęcie?
Cześć, no pewnie. Co myślicie o moim outficie?
Super jest, bardzo ładnie.
Serio?
Tak.
Liar, liar. Jest okropny.
Nie.
Nie.
Nie!
Nie no, zobaczcie te buty.
Poza butami.
Buty są... Dzięki, trzymajcie się. Supporters. Team Lexy zawsze wspiera. Nieważne, czy wygląda jak menel. Okej guys, jest dzień drugi i jeśli chodzi o dzisiaj, to ja błagam, żeby to był jakiś fajny outfit, normalny outfit, bo ja mam dzisiaj bardzo dużo spotkań. Ja mam zaraz spotkanie o jedenastej, potem jadę e, do miasta, wieczorem mam trening i po treningu mam spotkanie z, z koleżanką sprzed lat. To jest dziewczyna, z którą mieszkałam w Teamie X i nie mamy za bardzo kontaktu i nie chcę wyjść w takim outficie jak wczoraj, bo pomyśli, że jestem jakaś nienormalna. Módlcie się, żeby dzisiaj był jakiś dobry outfit, serio, bo to, co Benia wczoraj odwaliła, to było jakieś nieporozumienie. Okej, co ja widzę, co ja widzę? Pierwsze, pasek. Nie w moim stylu, ale ładny chyba. Buty z Massimo Dutti, okej, Massimo Dutti jest dosyć drogie, więc jestem ciekawa, jakie buty ona mi tutaj kupiła. <laughs> Ja pierdolę, o nie, no nie! Są ładne, ale na jakieś wyjście, na jakąś kolację, a nie na cały dzień, jak ja mam serio tyle rzeczy, tyle, tyle ludzi. No dobra, okej, ale na pewno są lepsze niż wczoraj, bo te buty z wczoraj to były jakieś kopyta. Nie, one są krótkie. Może się przekonam w tym odcinku, może to jest coś, co mi będzie pasowało, ale szczerze wątpię. Zwykła, biała, pobrudzona już od podkładu e, koszulka. Dobra, nie no, jest na pewno lepiej niż wczoraj, ale...
To nie jest to! Ja wiem, po jaki zamysł Benia leciała i mi ogólnie się podoba ten styl, ale mam wrażenie, że on do mnie nie pasuje. I te buty, jak ja mam dzisiaj przez cały dzień chodzić w tych butach, kurde, one są mega nie w moim stylu. I ja też nie jestem fanką połączenia e, białego z czarnym. E, mi się to kojarzy z rozpoczęciem roku szkolnego. Ty na co myślisz?
Nie jest najgorszy outfit. Faktycznie spodnie są za krótkie.
Nie, no te buty, kurde, to wygląda jak y, dziób od kruka. Dobra, wiecie co? Ja się nie poddaję, okej? Ja idę zrobić make-up, zrobić włosy i spróbuję jakby pull everything together. Ogólnie zmieniłam na chwilę buty, nie? Bo tamte są tak niewygodne, w ogóle jestem jeszcze w domu. I w tych butach ten outfit mi się nawet podoba, jest spoko, jest, jest wyjście z mojej strefy komfortu, ale takie dobre wyjście. Czuję się ale jak matka, trochę, taka cool matka. Dobra, słuchajcie, ja muszę zmienić te buty, bo tamte za bardzo mnie obcierają, a ja mam, dobra, nie będę wam pokazywać, ale od treningu mam e, pęknięty pęcherz, tak to się nazywa, a na tych butach mnie uciska jeszcze bardziej, więc zamieniłam sobie po prostu na takie sandały, które wydaje mi się, że też w miarę spójnie wyglądają i pasują do tego vibe'u. Jestem już po tych dwóch spotkaniach e, i dziewczyny mówiły, że fajnie, nie, Karina?
Fajnie, bardzo, bardzo. Od, ja od razu jak wyszłam, to mówię, wow, Lexy!
<laughs> Więc dobra, jedziemy teraz na um, spotkanie z Benią, czyli autorką tej całej stylizacji. Dobra, lecimy, bo jesteśmy już spóźnieni. Zobaczmy Beni reakcję na moje buty.
Hey, Benia. Are you wearing my belt?
Yeah.
But you're wearing the outfit wrong. You... Where the f are the shoes?
Benia, ja musiałam zmienić, bo tamte były niewygodne. Benia, Benia, ja nie mogłam w nich chodzić.
Lexy, they made the whole outfit. That was the reason. She changed the shoes.
Ej, ja nie mogłam w tamtych butach chodzić. Nie mogłam. Benia, I have blisters on my feet, yo.
I mean, the shoes are still matching, but the other ones were like the thing. I love this on you though. Don't you feel good in it?
I feel like kind of extra, w sensie niby not extra, but extra.
But it's
Słuchajcie, ja sobie zostawię ten outfit, okej? Na takie dni, kiedy czuję się extra.
You look great though.
Really?
Yes, I really like it.
Thank you. Ogólnie podoba mi się ten styl. Czułam się dobrze dzisiaj. Czułam się na pewno starzej, ale e, w sensie dojrzalej, ale dobrze. Ale czy to jest taki mój styl docelowy? Na pewno te spodnie musiały być dłuższe e, i te buty na pewno out, ale ogólnie taki classy styl. Mogłabym, mogłabym coś popróbować w tym stylu, więc na pewno postaram się pójść na zakupy po tym odcinku i poszukać więcej rzeczy w tym stylu. Takie jakieś basiki. Dobra, ja lecę spać. Dobranoc. Okej guys, witam w dniu trzecim i słuchajcie, dzisiaj ja za chwilę muszę jechać na spotkanie do Clouta. Tam będą wszyscy te dziesięć osób, które walczą z Boro, nie? Bardzo, bardzo mam nadzieję, że ten outfit dzisiejszy nie będzie dziwny. Może niech będzie podobny do tego wczorajszego, ale proszę, proszę, proszę o płaskie buty. Jak Benia mi znowu da, w ogóle już były dwa dni i wszystkie dwa dni, obydwa, były buty na obcasie. Czemu ona mi cały czas na obcasie daje?
Płaskie buty! Yes! Okej, ja zobaczyłam płaskie buty i od razu, od razu jest git. Okej, już reszta mnie nie interesuje, ważne, że są płaskie buty. Okej, kamizelka, taka szara. Fajne, ale no ja nie wiem, czy ja się w tym odnajdę, ale dobra, spróbujemy. Spodenki. Ej, dobra, jak na razie ten outfit e, jest spoko, jest, jest taki, że mogę iść na to spotkanie z tymi wszystkimi tam dziesięciu chłopa. Okej, dzisiejszy outfit wydaje się w miarę bezpieczny. Nie jest to coś, co sama z siebie bym kupiła i nie ubieram się tak, ale e, w porównaniu do tych butów z wczoraj i przedwczoraj to ja jestem zadowolona. Idziemy się przebrać, zobaczymy, jak to leży na mnie. Ale się cieszę z tych butów, że są na płaskim. Dobra, chodźcie do lustra. Oh no, te spodnie, słuchajcie, założyłam pasek, bo te spodnie były za duże. Ale one i tak wiszą tak dziwnie. A, te kolczyki też tutaj moim zdaniem za dużo się dzieje. Ja bym ściągnęła te kolczyki. Kurde, ja muszę coś z tymi spodniami zrobić, bo one są takie jakieś dziwne. Ej, w ogóle koniecznie napiszcie w komentarzu, który outfit wam się najbardziej podoba, okej? Która, który styl powinnam iść, okej? Ja będę czytać potem komentarze, więc serio napiszcie. No nic, dobra, ja się zbieram, idziemy zacząć dzień. Hello widzowie, a więc dzisiaj dzień czwarty. Ja powiem tak, ja dzisiaj mam humor bardzo słaby. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy outfit mi poprawi humor, ok? Powiem wam, co dzisiaj robimy. Tak, zaraz idę szybko na śniadanie, a potem jadę do, do studia na cały dzień. Więc dzisiaj raczej bezpiecznie, no ale wiadomo, nie chciałabym wejść tam do studia jak w tym pierwszym outficie. Mam nadzieję, że ten outfit będzie wygodny. Pierwsza rzecz, jaką widzę, to są adidasy. Ja pierniczę. Okej, czyli płaskie, dobra. Okej, okej. Nie wiem, dobra, buty spoko. Proszę, żeby ona mi dała długie dżinsy. Okulary, które wypadły i są totalnie nie w moim stylu. Ja pierniczę. Okej. O nie, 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 to jest chyba sukienka. Proszę, żeby to nie była sukienka. <laughs> Dobra. Okej, przynajmniej jest wygodnie. Zaraz zobaczymy, jak to leży. Oh shit. Jeszcze koszulę mam do tego? Okej, wiecie co, ja nie narzekam. Ja już, ja się cieszę po prostu, że nie są wysokie buty. A może akurat się odnajdę w tym outficie. Dobra, słuchajcie, jestem już ubrana. Ja nie wiem, jak tą koszulę założyć, bo patrzcie, jak zakładam tą koszulę i nie wiem, jak ona to widziała. Nie wiem, ta sukienka mi się podoba, ta sukienka jest ładna. Te buty... Dobra, idziemy do studia. Dobra, idę spać. Dobranoc, widzimy się na dniu piątym. Dzień piąty!
I ostatni, słuchajcie, jest mi trochę przykro, że, że ten tydzień się kończy, w sensie te pięć dni, bo serio, czułam się, jakby codziennie były święta. Idę do galerii zaraz, więc nie chcę iść ubrana w wysokie buty. Ja cały czas tylko martwię się o te wysokie buty. Dobra, dżinsy, fajnie. Koszula, brązowy pasek, buty! Uggs, jakieś Uggs, okej, dobra. Okej, dobra. Ja widziałam te buty i one mi się spodobały już, jak widziałam je o, gdzieś tam na TikToku czy coś, ale nie wiem, to są takie papcie, kapcie, papcie, nie wiem, jak się u was mówi, u nas w domu się mówi o papcie. One mi się podobają, ale trochę przypominają mi moje, moje cioci Hanki papcie, Tina, nie? Okej, dobra, ja idę się przebrać. Ostatni outfit, szkoda. Dobra, idziemy. Dobra, słuchajcie, a tak prezentuje się już cały outfit ubrany i szczerze to jest chyba mój ulubiony outfit. Na pewno sama jakbym weszła do sklepu, to bym tej koszuli nie wzięła. Te buty w ogóle jednak są trochę niewygodne, bo one człapią, jak chodzi, ale to może jest kwestia przyzwyczajenia. Pasek fajnie, ta koszula bardzo jest fajna. Moje włosy są tak tłuste, że ja bym mogła usmażyć frytki na nich. Ten outfit chyba jest moim ulubionym. Co myślisz, Tina?
Też.
A on pasuje do mnie?
No.
Tak?
Ja widzę cię w takim stylu, bo ty nie mów, że jesteś stara, ale już jesteś, masz dwadzieścia cztery lata i taki styl bardziej pasuje do ciebie.
Słuchajcie, napiszcie w komentarzu, okej, w jakim stylu wy widzicie mnie, okej? Bo, bo ja, ja szukam, okej? Ten odcinek, dobra. Trochę teraz jak na siebie patrzę, to wyglądam, jak jeansów nie ma, to wygląda, jakbym y, szła na rozpoczęcie roku szkolnego. Jak są jeansy, to wyglądam, ja, wyglądam jak matka, która zawozi swoje dziecko na um, trening tenisa w swoim Mercedesie. W każdym razie te buty są fajne. Let's call this mommy vibes, bo to mi trochę się kojarzy z jakąś matką. Anyway, classy mommy, like rich mommy type of vibes, nie wiem, anyway. Jeśli chodzi o ten odcinek, czy ja, czy mi się podobał ten eksperyment? Jak najbardziej. Ja się dobrze bawiłam, w sensie otwieranie codziennie tych prezentów było fajne. I myślę, że każdego dnia wyszłam ze swojej strefy komfortu w mniejszym bądź mniejszym sto- w mniejszym bądź większym stopniu. Nauczyłam się, że nienawidzę wysokich butów. Nauczyłam się, że spodnie <laughs> muszą być długie. Ale też nauczyłam się, że basiki są fajne, e, paski są fajne, koszule też są spoko, kurde, ale mam wrażenie, że jeszcze nie dla mnie. Może czasami, nie wiem, ja postaram się, bo podobały mi się niektóre te style. Ja wiem, po co, w jaki kierunek Benia leciała i, mm, i podobało mi się, czułam się na pewno taka porządna, e, ale kurde, no ja muszę znaleźć jakiś złoty środek, bo ja nie chcę też nagle zamienić się w nauczycielkę albo matkę, która odwozi swoje dzieci, nie? Na mecz. Będę sobie eksperymentować dalej. Koniecznie dajcie znać, który um, dzień, który outfit wam się najbardziej podobał i dajcie znać, Um, czy powinnam nagrać kolejny odcinek i dać komuś innemu wybrać tę stylizację, bo mogłabym ogólnie zrobić tego serię, bo mam wrażenie, że jest jeszcze dużo polu, pola do popisu, w sensie do wyjścia z mojej strefy komfortu i mogłabym potestować jakieś inne outfity, in, inne style i może przychodzi wam na myśl ktoś, kto mógłby właśnie mi przygotować te outfity, więc koniecznie dajcie znać w, o, w komentarzu. To, co będę mogła zwrócić, to zwrócę, a, a to, co mi nie pasuje i musi zostać u mnie, to nie wiem, na vintage sprzedam. Okay, I love you guys so much. Bye! Okej, ostatnia rzecz, bo siedzę sobie i tak myślę. Naprawdę, naprawdę z całego serca jestem wdzięczna za was, za te osoby, które mnie wspierają, za to, że oglądasz ten odcinek. Naprawdę dziękuję, bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że kiedyś będę mogła się odwdzięczyć. I really, really love you. Dobranoc! U mnie już jest noc, nie wiem, która jest u was. Dobra, bye!